Startował już na Mistrzostwach Świata w Oberstdorfie, tam był trzydziesty siódmy. A teraz skacze bardzo dobrze. Brawo dla Kamila Stocha.
Jest najwyżej, jest w tej chwili naszą nadzieją na wysoką lokatę. Kamil w powietrzu, brawo! Ależ dwa skoki sobie dzisiaj zafundował i nam ku wielkiej radości.
A teraz prędkość dobra i bardzo daleko, bardzo daleko, a więc może mamy nowego lidera.
Pewnie byłby zdecydowanie wyżej Kamil, może na miarę tych swoich ubiegłorocznych startów Planicy. Ósme, dziesiąte miejsce. Teraz trzeba daleko polecieć. Brawo! Brawo Kamil! To właśnie był ten skok. To się przenosi na rezultaty wczoraj dwieście osiemnaście metrów rekord w lotach na Planicy i teraz, żeby było daleko i jest być może rekord. O, właśnie takiego Kamila chcemy oglądać.
Jego poziom sportowy jest zdecydowanie, uważam, na czołową dziesiątkę, więc tutaj w tym skoku to, to, to był rewelacyjny skok. Pięknie wylądowany, z wypadem w telemarku, długi skok. Widać, że on się pewnie czuje na skoczni.
Ruszył z dużą determinacją. Zobaczymy, czy trafił. Jest dość wysoko, powinno być daleko. I jest bardzo dobry skok w granicach punktu H, dwieście piętnaście metrów H S.
sto dwadzieścia dziewięć metrów w pierwszej serii, siedem i jedna dziesiąta punktu tylko za Andreasem Koflerem. Jeszcze, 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 pięknie! W końcu, w końcu Kamil oddaje dwa takie skoki, jakie powinien oddawać.
Najwyżej sklasyfikowany polski zawodnik.
Będzie, będzie, będzie dobra odległość.
Zobaczymy, jak dobry, dobry jest to skok.
Tak jest.
Bardzo dobry, świetny skok Kamila Stocha.
To jest ponad sto trzydzieści metrów.
No to jest...
Zwycięzca kwalifikacji dzisiaj sto osiem metrów tylko, troszeczkę wyżej by się przydało. Jeszcze, jeszcze!
Pięknie!
Ha! Brawo Kamil!
Dobrze.
To jest ten skok! Pięknie, pięknie!
I teraz Kamil, pierwszy skok był dobry. On traci niewiele do prowadzącego, ale musi być daleko, daleko, daleko!
Jest!
Jest pięknie, proszę Państwa!
Świetnie! Idealnie!
Genialnie to zrobił.
Z ubiegłego roku w treningu drugim z dwudziestej drugiej belki startowej dwieście sześć metrów. To był świetny lot Kamila Stocha. No teraz to ujęcie kamery może i efektowne, ale nie wiemy, gdzie wylądował, ale wylądował za rozmiarem skoczni. Powyżej dwustu trzynastu metrów skacze Kamil Stoch. Liczyć na utrzymanie miejsca w czołowej dziesiątce.
Kamil Stoch, będzie daleki lot, jest bardzo daleki, jest powyżej rozmiaru skoczni. Wczoraj w kwalifikacjach dwieście czternaście metrów. I teraz w dalszym ciągu belka trzynasta. Kamil Stoch, ósmy, szósty w lotach, piąty w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. No i brawo, jest około dwieście piętnaście metrów, no to lądowanie ekwilibrystyczne nieco. Miejmy nadzieję, że kolejnym ponad sto trzydziestometrowym będzie Kamil.
Jest już Kamil w powietrzu, ładnie ułożony i to jest dobry skok! Ależ kapitalnie i daleko! Kamil, coś ty zrobił, chłopie! No piękna, piękna rzecz!
Taka jest kolejność. No nie. Nie. Dobry skok, bardzo dobry, ale czy to wystarczy do zwycięstwa?
Daleki skok, potrzebne są te punkty mistrza świata, tak jak zawsze to robił Adam Małysz, duże wiano wnosił i jest sto trzydzieści metrów, nawet wydaje mi się powyżej stu trzydziestu i piękny gest.
E, ponad osiemdziesiąt metra na sekundę pod narty. Zobaczmy na skok Kamila Stocha. Ładnie tutaj złapał noszenie, ależ pięknie poleciał! O to chodzi! Brawo, brawo Kamil! Fruń Kamil po pierwsze w tym sezonie zwycięstwo w zawodach Pucharu Świata. To patrzmy na skok Kamila. Tak skacze mistrz świata, tak nokautuje się rywali. Piękny
Trzy dziesiąte punktu zapasu nad Peterem Prevcem. Kamil Stoch, mocne wybicie, dobra prędkość na progu, spokojny lot, gdzie się zakończy? Jest daleko, ależ minimalnie, minimalnie mogło się skończyć podpórką albo upadkiem. Przydałoby się nieco dalej tym razem, abyśmy mogli zakończyć konkurs na trzecim miejscu. Spokojny lot, będzie daleko, jest daleko, bardzo daleko, brawo Kamil! Przepiękny lot mistrza świata!
Szczególną uwagę podczas nadchodzących konkursów, ale teraz Kamil Stoch. Popatrzmy na lidera naszej reprezentacji. Ha! No! Dotknął śniegu.
w karierze, po raz piąty w karierze stanął na drugim miejscu. Zwycięzca kwalifikacji, sto czterdzieści jeden metrów. Jest ten luz, jest ta swoboda i jest ten piękny skok, jaki bardzo byśmy chcieli oglądać za każdym razem. Brawo Kamil! sto trzydzieści pięć i pół musiałby skoczyć. Stać go na to, by poszybować daleko, by znaleźć się w ścisłej czołówce. Proszę zobaczyć, jak daleko ląduje Kamil Stoch. Ależ kapitalny konkurs w wykonaniu biało-czerwonych.
Ostatnio troszeczkę może słabiej, ale tutaj przed własną publicznością na polskiej ziemi mamy nadzieję, że będzie dobry skok Kamila. Bardzo dobry, znakomity, bardzo Odrobinę zachwiany przy lądowaniu. Pola, którym skoczył sto trzydzieści dziewięć i pół metra. Kamil Stoch, dobre wybicie, spokojny lot, gdzie wyląduje Kamil, jest daleko. Jest powyżej rozmiaru skoczni, a więc dużo lepsza odległość niż ta z pierwszej serii.
Świetna forma, sto czterdzieści siedem w serii próbnej. Polak już w powietrzu. No i teraz leć Kamil jak najdalej. Dobrze to wygląda, ładnie wylądowany skok. Pięknie stylowo skacze Polak i daleko.
Miał niezłe warunki, teraz prawdopodobnie trochę gorsze, ale liczymy na to, że właściwy timing, dobre pchnięcie na progu da dobry wynik reprezentanta Polski. Tak jest! Brawo Kamil! O brawo, znakomita próba! Miejmy nadzieję, że tak będzie. Wczoraj skakał znakomicie. Ten drugi skok powinien być dużo lepszy i chyba będzie dużo lepszy. Tak jest, to będzie świetny, znakomity skok Kamila. Brawo! Brawo dla Kamila. No tak jak się spodziewałem, jak mówiłem na zakończenie pierwszej rundy.
Dwukrotny mistrz olimpijski na rozbiegu. Kamil Stoch już w powietrzu. Był trzeci podczas, ależ pięknie, ależ daleko będzie, chociaż myślę troszeczkę zabrakło do tego, by prowadzić. Aż dziesięć i sześć dziesiątych punktu będzie miał odjętych Kamil Stoch. trzydzieści dwa metry musiałby skoczyć w tej chwili Kamil Stoch, by pokonać Gregora Schlierenzauera. Czy jest to lot po dziesiąte miejsce na podium? Ależ on odpalił teraz z progu niewiarygodnie daleko. sto trzydzieści jeden metrów w pierwszej serii, a teraz...
Najlepszy zawodnik niewątpliwie od dłuższego czasu. Sześć zwycięstw w tym sezonie. Jeszcze z tą skocznią sobie nie do końca poradził, ale teraz daleko. Troszkę mu uciekały narty, ale odpalił tutaj trener Pochwała.
Teraz Innsbruck, dziesiąte miejsce po pierwszej serii, sto dwadzieścia siedem metrów, sto trzydzieści potrzebuje Kamil, by objąć prowadzenie, jest wysoko i teraz pięknie, i teraz wspaniale, i teraz tak jak podczas pierwszej serii.
Zdobywca Pucharu Świata w minionym sezonie, Kamil Stoch. Mocny wiatr pod narty i bardzo daleki skok Kamila. No nie wiem, czy to nie jest rekord skoczni.
On wygrał trzeci, później to pożegnanie wspólne na podium z Adamem w Planicy i teraz daleko, żeby to było daleko. Jest pięknie! A więc liczy się piękny skok.
Około stu trzydziestu, e, stu trzydziestu jeden metrów. Jest w stanie skoczyć tak daleko Kamil. Pięknie, ładnie, stylowo, szybujący w powietrzu Kamil Stoch!
Chyba nowy rekord skoczni.
Pięknie!
Wiatr cały czas pod narty. Zobaczymy, jak mocny będzie podmuch i jak daleko poniesie reprezentanta Polski. Spokojna sylwetka w locie, będzie daleki lot, bardzo daleki! Przepiękne lądowanie, wspaniała odległość Kamila, cudowny skok naszego mistrza.
Po sto trzydzieści pięć, by pokonać Petera Prevca. Czy będzie w stanie tak daleko skoczyć Kamil Stoch? Pięknie! Znakomicie! To jest ta petarda, to jest to odpalenie w stylu wielkiego mistrza.
Będzie ponad dwieście metrów. Znakomity, powyżej rozmiaru skoczni lot Kamila. Świetnie, no brawo.
Zwycięzca już Planicy z dwa tysiące jedenastego roku, Kamil Stoch jest już na rozbiegu i potrafi znakomicie wyczuć parabolę lotu optymalną. Czy będzie to daleki skok? Jest wysoko i jest pięknie! A więc no jeszcze tutaj przed samą prawie linią pokazującą koniec odjazdu.
Który walczy o szósty tytuł mistrza kraju.
Piękny stylowo skok, jakżeż daleki wylądowany.
Bardzo daleko. I wylądowany telemarkiem, coś nieprawdopodobnego, około stuczterdziestometrowy skok.
Kamil Stoch, sto trzydzieści pięć metrów, by walczyć z Danielem Andretandem. Jest doświadczenie, są tu umiejętności, by pięknie, by pięknie, by pięknie polecieć, tak jak teraz. Brawo, brawo Kamil, wykorzystał te warunki
Dwa dobre skoki treningowe. Kamil Stoch! No i teraz też bardzo dobry skok Kamila. Chyba jeszcze dalej niż przed momentem Stefan Kula.
kwalifikacji. No dobrze podczas skoku próbnego, no i teraz, tak jak poprzednicy, również przydałoby się daleko, dobrze, jest wspaniale, jest pięknie, wytrzymał i najważniejsza ta odległość, która jest imponująca.
Og så er det muligheter for Kamil.
Kommer seilende nedover her, Stoch, og så skyter han fart ut av bakken her mot slutten. Og dette er i en helt annen klasse enn det han viste i kvalifiseringen i går.
Pięknie, daleko, wysokie noty. Pojawiła się dziewiętnastka w ocenie skoku Kamila, ale jak najbardziej zasłużenie. I teraz w powietrzu Kamil, te metry i pięknie, daleko, wspaniale. Kolejny bardzo dobry skok reprezentanta Polski.
Powinno być dobrze. Jest niezłe wyjście z progu, będzie daleki lot, świetnie, brawo! Brawo, delikatnie się zachwiał.
Ależ on jest w gazie, ależ on jest kapitalnie dysponowany.
Dzisiaj podczas kwalifikacji sto czterdzieści metrów i czy będzie w stanie Kamil powtórzyć tak wspaniały skok podczas pierwszej serii? Ależ pięknie poleciał! Jak daleko! Znakomicie takich skoków, takie skoki właśnie chcemy oglądać. W dwa tysiące dwunastym jedenastym był na trzecim, teraz walczy o swoje trzydzieste czwarte podium w karierze. Kamil Stoch, sto trzydzieści siedem i pół metra, on leci bardzo daleko, kapitalnie, znakomicie, ależ wyprowadza kolejny mocny cios.
Wyżej w turnieju czterech skoczni miejsce czwarte, czwarte także najwyżej tu w Oberstdorfie, ale świetna forma reprezentanta Polski. Miejmy nadzieję, że będzie walczył o miejsce na podium dzisiaj. Będzie walczył! Brawo! To jest, jak sądzę, druga odległość konkursu. Kamil Stoch. Pięknie! Fenomenalnie! Powyżej rozmiaru skoczni!
Kamil Stoch w powietrzu, wysoko. Czy osiągnie sto trzydzieści metrów? Musi skoczyć za tę zieloną linię. Jest, jest, jest pięknie. A więc... Tak jak to on potrafi. Dwukrotny mistrz olimpijski, mistrz świata, zdobywca głównej nagrody w turnieju czterech skoczni. I fantastycznie, fantastycznie!
Pięknie! Pięknie!
Był za zieloną linią.
Det er utrolig mange som har møtt opp her da på denne kvaldagen. Han gruser Tande, og han er også klart best av de forhåndskvalifiserte.
Skok, czy będzie liderem po pierwszej serii Kamil Stoch? Dobra prędkość na progu, spokojna sylwetka w locie. Powyżej stu czterdziestu pięciu metrów, pięćdziesięciu nie ma jeszcze.
Tego zwycięzcy pucharowych zawodów. Kamil Stoch na progu, już w powietrzu, dobre warunki wietrzne. Złapał noszenie i teraz szybuje daleko, daleko. Brawa dla Kamila Stocha za udany skok. On także dzisiaj będzie w czołówce. I już zielone światło dla Kamila Stocha. Trzymajmy więc kciuki za ostatniego z Polaków. Kamil Stoch spokojnie, daleko, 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 brawo! Piękny skok Kamila Stocha, a zatem będzie dzisiaj na podium.
Ale to wszystko się po prostu gdzieś ulotniło i teraz zobaczymy, jak sobie poradzi podczas tego ostatniego skoku. Jest!
Ojej!
sto metrów, sto metrów.
Ojej! Oj, kolano, kolano, złapał się za kolano Kamil Stoch.
Najczęściej kończenia występu czwórki. Zobaczymy. Kamil w powietrzu i to będzie piękny również skok. O, brawo, sto trzydzieści albo powyżej sto trzydzieści metrów przekroczył H S.
O, Polakken ligger så fint her, og det blir kjempelangt. Det er det lengste så langt. Vi hadde to hundre og tjue og en halv meter.
Aby zbliżać się do Norwegów, Kamil w powietrzu. Na razie bardzo spokojnie, leć daleko, leć, żeby go też podniosło do góry, podniosło około dwustu trzydziestu metrów.
Jest, jest, dwieście trzydzieści metrów.
Brawo Kamil, brawo Kamil.
W pierwszej serii dwieście trzydzieści. Kamil, jak najdalej. Trudne warunki, trzy dziesiąte metra na sekundę, wiatr skoczni i jeszcze, i już jest pięknie, i już jest wspaniale.
Dobrze, dobrze. Dobrze. Jest! Jest!
Brawo Kamil Stoch, ależ kapitalne zakończenie tego konkursu. Życzymy jak najdłuższego lotu.
jeden i trzy dziesiąte metra na sekundę. To wiatr pod narty, jaki ma Kamil. Bardzo ładnie w powietrzu, spokojnie odleciał.
Spokojny lot, spokojny, świetnie, jest, brawo.
Jeszcze brawo! Brawo Kamil! Świetny skok reprezentanta Polski. dwieście dwadzieścia siedem, by pokonać Noriakiego Kasaiego. By stanąć na podium. Kamil drugi po pierwszej serii. Jest około metra na sekundę. Wiatr wyjący pod narty. I teraz Kamil jeszcze kawałek.
Daleko, daleko, jest!
Jest! Jest!
Jest!
Kapitalny skok Kamila Stocha! Będzie na podium dzisiejszego konkursu.
Po raz dziesiąty startuje w Planicy. Wygrał w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy odchodził Adam Małysz, wtedy był na trzecim stopniu podium i trochę jeszcze Kamilu, ale zadowolony z tego skoku.
Dobrze.
Dobrze.
Dobry skok Kamila.
No i zobaczymy.
Mocno.
Oby mu się powiodło.
Ładnie teraz przeszedł nad kulą. Jak z wysokością. Jest dobrze, jest nieźle. I to jest dobry skok.
dwieście trzydzieści metrów mniej więcej.
Myślę, że będą bardzo blisko z Kasai. Kamil, takiego dobrego, mocnego skoku. Takie co najmniej jak wczoraj w konkursie indywidualnym po około dwieście trzydzieści metrów. Stać na to. Ładnie w powietrzu i pięknie.
Jest dwieście trzydzieści.
Dobre, dobry skok Kamila Stocha.
dwieście trzydzieści metrów jest, dwieście trzydzieści metrów daleko, ale stać Kamila na to. Już jest w powietrzu, ma silny wiatr pod narty, bardzo silny, piękna, nienaganna sylwetka i... Jest! Jest, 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 tak, po prostu pięknie to zrobił, leciutko.
Kamila w każdej chwili stać na takie szybowania. Ach, wstrzymaliśmy gdzieś tam oddech, było dobrze, było pięknie, było w pobliżu rozmiaru yy, skoczni. Skoczył sto czterdzieści dwa i pół metra, jaki będzie ten pierwszy z skoków Kamila Stocha? Leci daleko, ląduje daleko, piękny skok Kamila, ma satysfakcję, to widać od razu, ale ile to było?
Czwarte miejsce ex aequo z Fannemelem. Dobra prędkość Kamila na progu. Piękny, długi, długi, długi skok, brawo! Fantastycznie, brawo Kamil!
Pięknie, pięknie Kamil.
Długi, piękny skok w wykonaniu reprezentanta Polski.
Tak będzie.
Jest, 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 daleko, około sto trzydziestego metra wylądowany. Troszkę szeroko przy lądowaniu, przy odjeździe prowadzone narty.
sto dwadzieścia osiem metrów i patrzmy w powietrzu, Kamil będzie daleko.
dwadzieścia osiem. Ależ, ależ, ależ pięknie! Ależ on to zrobił!
Jak trzykrotnie wygrywał Willingen.
No, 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 no. Świetnie, znakomicie, proszę państwa.
Pięknie, piękny skok, piękna sylwetka w locie, bardzo dalekie lądowanie.
Ależ odepchnął w granicach stu czterdziestu dziewięciu metrów, sto czterdzieści osiem i pół.
Poniżej osiemdziesięciu ośmiu kilometrów na godzinę na rozbiegu.
Ale dobra odległość, dobra odległość, bardzo daleki skok Kamila Stocha.
Dobry skok.
sto dwadzieścia siedem i pół metra w pierwszym skoku. Zobaczmy, jak będzie teraz. Nieźle na progu, nabrał wysokości, walczy o odległości, daleko. Brawo Kamil, piękny skok. Chyba ponad sto trzydziestometrowy, jest zadowolony.
Zadowolony Kamil.
No ale z Pjongczangu przywiózł złoto za indywidualny konkurs i brąz w drużynie. Kamil Stoch, nadal wielka, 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 ogromna forma Kamila.
O, ho, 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 ho.
Aż strach było patrzeć na to lądowanie.
Drugi, jak będzie teraz w konkursie? Kamil leci, leci jak najdalej. osiemdziesiąt osiem i dwie dziesiąte kilometra na godzinę, ładnie wysoko i daleko, daleko szybuje Polak, będzie liderem, odskoczył tutaj na pewno na kilka punktów.
Pie... Turniej czterech skoczni, cztery wygrane i teraz po swoją dwudziestą siódmą wiktorię Kamil Stoch w powietrzu. Pokaż, tak skacze mistrz świata, tak skacze mistrz olimpijski, tak skacze ktoś, kto jest niesamowity w tym, co robi. Prawdziwy profesjonalista.
zero siedem pod, pod narty. Trafił kierunek odbicia, zmienił.
Tak jest.
Jest, a więc kapitalnie.
Kapitalny skok.
To kapitalna próba. Odleciał daleko powyżej.
Wczoraj miażdżąco o prawie siedemnaście punktów wygrał w jednej serii przecież kwalifikacje, a dzisiaj frunie Kamil i niech frunie jak najdalej. Fenomenalny, fenomenalny skok Kamila Stocha. Daleki, wspaniały.
sto dwadzieścia osiem metrów do tego, by powalczyć o dwudziestą ósmą w karierze wiktorię. Kamil Stoch w powietrzu, jak pięknie, jak wspaniale, jak znakomicie nasz mistrz olimpijski.
I zawody zaliczane do Pucharu Świata. Kamil Stoch!
No, słabiutki wiatr w plecy, ale co to szkodzi?
Ale to nie ma, to nie ma, to nie ma większego znaczenia, proszę państwa, jaki jest wiatr.
Co to szkodzi?
Wysoko zawiesił na poprzeczkę Robert Johansson, sto czterdzieści pięć i pół, sto czterdzieści cztery, Kamil w powietrzu, pięknie, wysoko, ależ znakomicie, niewiarygodnie, on skacze poza wyobraźnią pozostałych rywali.
Potrzebuje tylko stu trzydziestu dwóch i pół metra, ale zobaczmy, czy poradzi sobie z tą odległością, a gdzie w ogóle wyląduje. Ładnie wyszedł wysoko z progu i daleko leci, daleko poza tą zieloną linię, poza przerywaną czerwoną, poza rozmiar skoczni i dominuje nadal.
<laughs> Zobaczmy, jak tym razem będzie latał Kamil. O, pułap tego lotu jak zwykle wysoki, będzie daleko! Przeskoczył skocznie, czyli zrobił to, co zwykle właściwie.
No niesamowity jest Kamil, niesamowity.
Pół, trzecie miejsce na treningu, tutaj skoczył najdalej.
Ale jest w stanie polecieć daleko. Zobaczymy wysoko. Nosi go i będzie pięknie.
Pięknie, fantastyczny lot.
Powyżej dwustu czterdziestu pięciu metrów, tak mi się wydaje.
Tak lata król tego sezonu.
Siedli, jak widzieli Państwo zawodnicy, żeby popatrzeć, jak skacze mistrz olimpijski, wielki zawodnik tego sezonu, największa, najważniejsza postać i będzie daleko.
Bardzo. Tak.
Znowu dwieście czterdzieści pięć i ustanę.
Tak jest.
Myślę, że to jest po prostu popis.
Wysokie, wysokie noty, bo coś takiego by teraz byłoby nam bardzo potrzebne.
Ależ wysoko jest. Patrzmy, bo będzie daleko. Powyżej dwustu czterdziestu metrów, ale bliżej niż pierwszy. Natomiast pięknie wykończony skok, pięknie wylądowany. Kamil Stoch.
Dla wszystkich, także dla Norwegów obniżona to będzie belka.
Gdzie wyląduje? Powyżej granicy dwustu czterdziestu ile? Znowu jest wysoko w powietrzu. Pięknie pochylony do przodu i w tej chwili lądowanie. Jest telemark, jest telemark i to jest dobrze.
I chyba jest telemark.
Adam Małysz zachwycony.
No i popatrzmy na drugi skok skoczka z Zemplin. Kamil Stoch już w powietrzu. Ładnie wychylił się do przodu, daleko, daleko, brawo! Ustał piękny skok, poprawne lądowanie telemarkiem.
W zegarku, a teraz już Kamil Stoch, rekordzista Wielkiej Krokwi.
Także ładnie na progu to wyglądało, wyłożył się do przodu i daleko poszybował jeszcze dalej, poza rozmiar tej skoczni, poza zatem ten sto czterdziesty metr.
Teraz musiałby zrobić coś nadzwyczajnego, skoczyć sto dwadzieścia dziewięć metrów. Tego mu życzymy. Kamil Stoch w powietrzu. I pięknie! Jest to naprawdę świetny skok Kamila. sto dwadzieścia dziewięć i pół, trzeba było tyle skoczyć.
Oby tylko wiatr mu sprzyjał. Kamil już w powietrzu. Spokojny lot, ładnie tutaj łapie noszenie, bardzo dobry skok, daleki, ależ poszybował tutaj Kamil Stoch, złapał to noszenie w końcowej fazie lotu, no i to jest gdzieś w granicach rekordu.
W dwa tysiące osiemnastym, w dwa tysiące czternastym roku wygrywał tu Kamil Stoch i teraz Kamil pomyślnych wiatrów jak najdalej, będzie pięknie, będzie wspaniale, będzie znakomicie, ależ odpalił teraz petardę Kamil Stoch.
Trzeci po pierwszej kolejce, w której skokał sto trzydzieści siedem i pół. Kamil Fruń! Kamil w powietrzu, Kamil unosi się i ląduje daleko! Pięknie, pięknie, tak skacze arcymistrz, trzykrotny mistrz olimpijski, dwukrotny zwycięzca turnieju czterech skoczni.
Już zielone światło, popatrzmy spokojnie na skok Polaka. Ładnie w powietrzu i daleko, ale tutaj błąd przy lądowaniu i niewiele brakowało.
Gdyby nie to, wygrałby wczorajsze kwalifikacje. Dobre warunki. Musi pofrunąć ponad sto metrów Kamil. Jest w stanie to zrobić. I skacze świetnie mistrz olimpijski dwa tysiące czternaście.
Patrzmy zatem spokojnie na drugi skok Polaka.
Ładnie wyszedł z progu. No i bardzo dobry skok. Piękny stylowo, no wreszcie tutaj wstrzelił się, można powiedzieć, w ten zeskok. Wylądował poprawnie Kamil.
Po raz trzydziesty siódmy wygrać konkurs Pucharu Świata. Kamil już w powietrzu. I teraz łapać te metry i pięknie! Wspaniale! Kamil Stoch wygrywa trzydziesty siódmy konkurs w swojej karierze.
W swoim stylu arcymistrza. Prosimy bardzo, sto czterdzieści dwa by musiał skoczyć Kamil. Zawisł nad zeskokiem, leci wspaniale, leci pięknie i jest pierwszy. Nie ma szans, aby było inaczej. Ląduje za zieloną linią.
Liderem będzie Polak, tylko który? Kamil Stoch już w powietrzu. Niezła prędkość na progu. Ładnie i daleko skacze Kamil Stoch. To był piękny skok. Nawiązał do tych swoich najlepszych skoków.
Rusza już Kamil Stoch, prowadzi w tym momencie Paweł Wąsek. Zobaczmy, Stoch walczy o kolejny, dziewiąty tytuł, jest wysoko nad zeskokiem, ależ daleko! Co to był za skok? Ależ odleciał Kamil Stoch!
In Stoch na devetem mestu je bil po prvi seriji. Na devetem mestu Stoch, ne tudi on prekratek za svojega kolego Žilo.